Czy ja jestem brzydki?
Nie, nie, nie. No co ty, gdzie, gdzie? A weź, nie. Po prostu zależy w jakiej skali. Bo są różne, wiesz?
Taki między odrażający a kaprawy.
Aż taki nie.
To dlaczego ludzie mnie nie lubią?
Nie wiem, może śmierdzisz.
Nie.
No to może nie wiem, może przeklinasz.
Nie.
A, a może ty się moczysz? Oj.
Nie.
No to mi zostaje tylko, że jesteś komornikiem.
Taką mam pracę.
No dobrze, ale co mówisz ludziom? Wchodzisz do drzwi, wchodzisz nie do ludzi, wyważasz drzwi i co mówisz? Twoje pierwsze słowa.
Oddawać dobytek gnoje.
Wiesz co, może dlatego, że nie mówisz dzień dobry.
No ale co mam mówić? Egzekucja komornicza, dzień dobry?
Nie no, ale możesz wejść grzecznie, powiedzieć witam was gospodarze, jak wam się żyje.
Chyba żyło.
No obojętnie, jak wam się żyje, przynoszę wam dobrą nowinę.
Jaką?
Błogosławieni ubodzy!